Zadanie czwarte. Rozwiąż nierówność logarytm przy podstawie sześć z liczby minus trzy x plus dwanaście i cały ten logarytm ma być większy niż liczba dwa, czyli większy od dwójki. No i tutaj, żeby taką nierówność rozwiązać, to dobrze jest w pierwszej kolejności przypomnieć sobie, jakie są własności logarytmu. Chodzi tutaj dokładnie o te własności, które wynikają z definicji logarytmu. Otóż popatrzmy, jeżeli mamy logarytm przy podstawie a z liczby b, to musimy pamiętać o tym, że podstawa logarytmu, czyli liczba a, musi być liczbą większą od zera i jednocześnie musi być liczbą różną od jedynki. Podobna sytuacja ma się w przypadku liczby b, czyli liczby logarytmowanej, i ta liczba b musi być liczbą także większą od zera. Na podstawie tych informacji w przypadku nierówności logarytmowanych takim pierwszym krokiem, który wykonujemy, jest wyznaczenie dziedziny takiej nierówności. Oznacza to, że liczba logarytmowana, czyli w tym przypadku minus trzy x plus dwanaście, musi być liczbą większą od zera, czyli taka nierówność musi być spełniona. I aby wyznaczyć dziedzinę wyrażenia, to taką nierówność trzeba rozwiązać, czyli liczbę dwanaście przenoszę na prawą stronę nierówności, pamiętając o zmianie znaku. Na tej podstawie uzyskuję tutaj minus trzy x, które ma być większe niż liczba minus dwanaście. Nierówność teraz taką dzielimy obustronnie przez liczbę minus trzy, czyli przy, przez liczbę, która stoi przy x. Przy czym pamiętajmy o tym, że jeżeli nierówność dzielimy lub mnożymy przez liczbę mniejszą od zera, to znak mniejszości większości zawsze musimy zamienić na przeciwny. Oznacza to, że uzyskujemy tutaj x, który jest liczbą mniejszą niż liczba cztery. Ponieważ mamy nierówność, to narysujemy sobie zawsze przy okazji nierówności wykres takiej nierówności, po to, żeby właściwie móc w tym przypadku odczytać dziedzinę. Czyli zaznaczam tutaj czwórkę i zwracam uwagę na to, że x jest mniejszy, a nie mniejszy lub równy, dlatego zaznaczam tego x, czy tę czwórkę w tym przypadku otwartym kółkiem i na osi liczbowej zaznaczam wszystkie x, które leżą na lewo od liczby cztery. No i teraz z takiego wykresu odczytuję dziedzinę tego wyrażenia, które znajduje się w treści zadania i dziedziną wyrażenia są wszystkie x, które należą do zbioru liczbowego od minus nieskończoności do liczby cztery. Jest to przedział obustronnie otwarty. Oznacza to, że rozwiązanie tej nierówności musi pochodzić z tego przedziału liczbowego, czyli może być każdą liczbą rzeczywistą, pod warunkiem, że należy tutaj do tego przedziału. No i teraz w kolejnym kroku, żeby taką nierówność rozwiązać, to musimy pamiętać o tym, że prawą stronę takiej nierówności w tym przypadku musimy przekształcić w taki sposób, aby była ona przedstawiona w postaci logarytmu.
I w tym celu skorzystamy z pewnego konkretnego wzoru związanego z logarytmami. Otóż musimy pamiętać o tym, że jeżeli mamy logarytm, którego podstawa i liczba logarytmowana są takie same, jeżeli liczbę logarytmowaną podnosimy do pewnej potęgi, to cały ten logarytm jest równy wykładnikowi tej potęgi. To znaczy, że chcąc zapisać liczbę dwa w postaci logarytmu, musimy zapisać tę liczbę w taki sposób, aby w podstawie logarytmu i liczbie logarytmowanej była ta sama liczba, natomiast wykładnikiem musi być liczba dwa. Ale teraz pytanie, co powinno stać w podstawie logarytmu? Otóż w podstawie logarytmu powinna stać liczba sześć, czyli dokładnie ta sama podstawa musi być po lewej, jak i po prawej stronie takiej nierówności. Czyli zapiszmy sobie tutaj, że liczba dwa to jest dokładnie to samo, co logarytm przy podstawie sześć z liczby sześć do potęgi drugiej. No i teraz w kroku trzecim wykorzystamy sobie to równanie, które tutaj zapisaliśmy. No skoro wiemy, że liczba dwa to jest dokładnie to samo, co logarytm przy podstawie sześć liczby sześć do potęgi drugiej, to ten logarytm, który tutaj zapisaliśmy, podstawiamy pod prawą stronę tej nierówności. Uzyskujemy tutaj na tej podstawie logarytm przy podstawie sześć z liczby minus trzy x plus dwanaście, co musi być większe niż logarytm przy podstawie sześć z liczby sześć do potęgi drugiej. I w momencie, w którym mamy już taką nierówność, to po lewej stronie zapisujemy liczbę logarytmowaną tutaj z tego wyrażenia, czyli będzie to minus trzy x, tylko że tą trójkę zapiszę troszeczkę czytelniej, minus trzy x plus dwanaście musi być większe niż liczba logarytmowana logarytmu stojącego po prawej stronie tej nierówności, czyli będzie to sześć do potęgi drugiej. W kolejnym kroku wykonamy to potęgowanie, które znajduje się tutaj i resztę przepisujemy bez zmian, na podstawie czego uzyskujemy tutaj minus trzy x dodać dwanaście jest liczbą większą niż trzydzieści sześć. I taką nierówność, jaką mamy tutaj, musimy teraz rozwiązać, przenosząc dwunastkę na prawą stronę nierówności, pamiętając oczywiście o zmianie znaku, czyli będziemy tutaj mieli minus trzy x, które jest większe niż trzydzieści sześć odjąć dwanaście, co oznacza, że minus trzy x jest liczbą większą niż dwadzieścia cztery. No, tylko że tutaj znowu czwórką zapiszę czytelnie. I teraz obustronnie dzielimy tę nierówność przez liczbę, która stoi przy niewiadomej, czyli przez minus trzy. I znowu, tak samo jak i w tym miejscu, tak samo jak i tutaj, musimy pamiętać o tym, że jeżeli dzielimy lub mnożymy nierówność przez liczbę mniejszą od zera, to znak mniejszości większości musi być zamieniony na przeciwny, czyli uzyskujemy tutaj x, który jest liczbą mniejszą niż minus osiem. I znowu tutaj możemy sobie narysować wykres tej nierówności. Rysuję oś, podpisuję x, ponieważ w taki sposób jest oznaczona nasza niewiadoma. Zaznaczam tutaj liczbę minus osiem.
I znowu tak samo jak i tutaj, tak samo i w tym miejscu mamy x, który jest mniejszy, a nie mniejszy lub równy. Dlatego liczbę osiem tutaj na wykresie zaznaczam otwartym kółkiem, no a ponieważ x jest liczbą mniejszą niż minus osiem, to na osi liczbowej zaznaczam wszystkie liczby, które na tej osi liczbowej leżą na lewo od liczby minus osiem. No i rozwiązaniem tej nierówności, która znajduje się tutaj w tym miejscu, czyli tej tutaj, są wszystkie liczby rzeczywiste, które należą do przedziału liczbowego od minus nieskończoności do liczby minus osiem. Jest to przedział obustronnie otwarty. I teraz w kroku czwartym, ostatnim już, musimy co zrobić? Musimy tak naprawdę wyznaczyć część wspólną dziedziny oraz tego rozwiązania. I żeby taką część wspólną bez kłopotu żadnego rozwiązać, to ja oba te przedziały, czyli przedział będący dziedziną oraz przedział będący rozwiązaniem tej nierówności, zaznaczam na jednej osi, czyli tutaj może sobie najpierw zaznaczymy przedział będący dziedziną, czyli zaznaczam to w ten sposób. Też może tutaj sobie to zakreskuję. No i teraz zaznaczę ten przedział, który uzyskaliśmy w tym miejscu, czyli zapiszę tutaj liczbę minus osiem, również zaznaczę tę liczbę otwartym kółkiem. Zaznaczę tutaj te wartości liczbowe w ten sposób, które są rozwiązaniem. No i tak jak powiedziałam, rozwiązaniem tej całej nierówności jest część wspólna obu tych zbiorów. Część wspólną, czyli iloczyn, łatwo jest uzyskać czy odczytać z wykresu, ponieważ to jest ten fragment wykresu, gdzie oba zbiory na siebie nachodzą, czyli gdzie oba te zbiory nakładają się na siebie. Czyli to jest ta część, którą tutaj teraz zaznaczyłam na zielono. Możemy już zapisać taką ostateczną odpowiedź do tego zadania i ostateczną odpowiedzią jest to, że rozwiązaniem tej nierówności tutaj są wszystkie liczby, które należą do przedziału od minus nieskończoności do liczby minus osiem. Jest to przedział obustronnie otwarty. No i teraz popatrzmy, że ten przedział, który tutaj podaliśmy jako ostateczną odpowiedź, zawiera się w dziedzinie, czyli żadna liczba, którą tutaj podaliśmy, nie jest wykluczona z dziedziny.